Jesteśmy młodymi pilotami szybowcowymi z Polski.
Z kraju, z którego pochodzi wielu mistrzów świata, takich jak Sebastian Kawa, Karol Staryszak, Janusz Centka, Kamil Wójcik i trzeba by jeszcze długo, długo wymieniać.
Mamy się na kim wzorować, to nasz ogromny kapitał, jednak nie mamy wystarczających środków finansowych, aby skorzystać z tej szansy.
Na szybowcowych Mistrzostwach Świata w Lesznie uzyskaliśmy pierwsze miejsce i pokonaliśmy drużyny z całego świata.
W tym roku chcielibyśmy zorganizować profesjonalny obóz przelotowy dla juniorów.
Dzięki codziennym odprawom, dokładnej analizie pogody i ambitnie wykładanym trasom, każdy z uczestników robi codziennie ogromne postępy.
Na takim obozie wszyscy juniorzy mają okazję polatać z bardziej doświadczonymi pilotami, w tym reprezentantami Mistrzostw Polski oraz aktualnymi mistrzami świata.
Lot na dwumiejscowym szybowcu lub skrzydło w skrzydło z doświadczonym zawodnikiem może znaczyć więcej dla młodego pilota niż cały sezon w klubie.
Latanie skrzydło w skrzydło na przelotach z Łukaszem to doskonały trening. Trudno jest mi opisać słowami, jak wiele z tego wyniosłem.
Nasza pasja jest niestety równie piękna co kosztowna. Na co dzień łączymy studia z pracą, aby sfinansować nasz trening i reprezentować nasz kraj na zawodach.
Dotacje, które do tej pory dostaliśmy, nie są w stanie nawet pokryć części naszego projektu, więc bardzo chcielibyśmy Was prosić o pomoc.
Patrząc na tytuły seniorów, e, warto wspierać juniorów, bo oni za chwilę będą seniorami i ich e, potencjał, ich wyszkolenie zaprocentuje medalami Mistrzostw Świata i Europy. Wspierajmy w takim razie juniorów tymczasem.
Sam byłem niedawno juniorem. Wiem, że młodzi piloci zamiast koncentrować się na lataniu, muszą koncentrować się na zdobyciu, zdobywaniu funduszy na latanie. Warto wspierać młodych.
Chciałbym wszystkich serdecznie zaprosić do pomocy juniorom w żółwiowej akcji.
Witam. Dorzuć się cegiełką do projektu juniorów. Bardzo szybko się uczą i prawdopodobnie któryś z nich zostanie mistrzem świata.